Co nam zostało z tych lat miłości pierwszej, zeschnięte liście i kwiat tomiku wierszy, wspomnienie czule i szept, jasne łzy, co nie sną, i anioł smutku, co wszedł, i tylko westchnął. W jeden cień, w jeden dźwięk, w jedną pieśń melancholii złączył nas los. Płyńmy razem w tę dal, czy szczęście to, czy to śmierć, czy serdeczny żal, to na zawsze nasze już jest, nasze już jest, choć boli. Co nam zostało z tych lat miłości pierwszej, zeschnięte liście i kwiat tomiku wierszy, wspomnienie czule i szept, jasne łzy, co nie.
Kręć się cicho. Widzę, jak chodzi kaseta.
Trzecie.
Nie mam co. Gdzie?
Pan nam zakazał zeszytu
A tutaj trochę, proszę pana, w tą stronę.
Wiwat szkoła i nauczyciele, umiecie?
Nie.
No jak?
Dzień nauczyciela.
O, śpiewamy to?
Nie, jak to jest, proszę pana? Nie wiem, nie znam.
Proszę pana, może tak zrobimy jak ten kolarze wpadł na kamerzystę. Może uczeń wpadnie.
Kamera trzęsła.
Mi na to oko chyba trzeba dać.
Zobacz.
Proszę pani, mogę ja coś powiedzieć? Nie. Bo ja mam takie wątpliwości, bo ja się nie przygotowałem w ogóle dzisiaj do lekcji.
Jedyneczka.
Proszę pani, ale ja się poprawię.
Tam nic z tego.
Ale pani jest niedobra.
Do domu!
Matka!
Cały czas nagrywasz, Boguś, no ale nic.
O mamo, nie żartuj. Kręć, kręć, my już po ciebie jedziemy.
Cały czas Boguś nagrywał, no ale nic.
Ładnie jesteś
Proszę bardzo, panie Piotrze, proszę siadać do ławki, zajęcia zaczynamy.
O nie, kochany.
Legia King, panie Piotrze.
W żadnym razie.
Ja, Piotrek Janas, kibicuję Legii. Każdy o tym dobrze wie, że ja, Piotrek Janas, kibicuję Legii. Tylko proszę o dobre sfilmowanie. Dobra, stop.
Zapraszam serdecznie. Po skończonych lekcjach pobawimy się.
Ale w co?
Potańczymy, pojemy, <laughs> popijemy.
Co się pobawimy?
Tak jest. No.
Jezus.
Zrobiłam może gęstą farbą.
Gęstą farbą.
Mhm.
Kręci.
Trochę tu.
Ale Legię.
A jakbym miała problemy, to
Zgadnij co?
Legię kręcisz, a co ty masz
ja
No, proporczyk,
innego kręcić?
Nie, no.
no to jest rzecz najważniejsza chyba, wiadoma sprawa, no nie?
Tak, dziękuję. Gęstą farbą, tak.
A z tą perspektywą wtedy dobrze to było? Z perspektywą?
Wyłącz, już nie stresuj.
To było, to były?
Teoria, no.
Nikt cię za jedzenie nie złapie, to zacznie kręcić.
A, chyba dobrze, bo nic nie mówiła. Chyba tak, bo nie było wtedy tej pani ten tydzień i chyba
Mhm.
Ona łóżko ze
dobrze.
No to dobrze.
sobą, zobacz film.
No, dziękuję.
Jak mówię, pytam coś, to ja...
Dobrze.
I teraz szczerze do kamery, tylko szczerze. Jakim jesteś kibicem, nie? To nie wiesz, Konrad, o tym, że od dawna kibicuję tylko jednej mojej ukochanej drużynie Legii Warszawa? Ja również kibicuję Legii Warszawa, która jest najlepszą drużyną na świecie. Tyłem się odwraca.
Tak.
Dobra, idziemy.
No a to idź ta, jak to w dowcipie było. Jak to policjanci miał do
Ty, to tyle tych łóżek jest, no.
No, 1,5 kilograma.
Ile to?
To nie sztuka wybudować nowy dom, sztuka sprawić, by miał w sobie duszę. Podków szczęścia nie wyrzuca się na złom, nie wynosi się na śmietnik snów i wzruszeń. To nie sztuka wytrenować sobie mózg, sztuka sprawić, by rozumiał ludzi, by pozwolił nam się wsłuchać Deszczu plusk, by nie budził z marzeń nas jak budzik. To nie sztuka wybudować nowy dom, sztuka sprawić, by miał w sobie duszę. Fotków szczęścia nie wyrzuca się na złom, nie wynosi się na śmietnik snów i wzruszeń. To nie sztuka skonstruować super plan, wszystko z góry mieć zaplanowane. Sztuka z losem grę prowadząc sam na sam, nie bać się przegranej i wygranej.
Ja się nic nie
Jak sobie teraz
Nie psuł nam humoru,
No horror normalnie.
Pani Jadziu, jakim jesteśmy krajem?
Przemysłowym czy rolniczym?
Ale ma elegancką kamerę wielką.
No nie. Powiedzieli, że trzeba mieć puder, a ja nie mam.
Ja swoją dyrekcję muszę.
A ja mam, mogę
Bo źle wyglądam, nie już.
Ile miał osób?
O właśnie, te podręczniki dobre, to jest inscenizacja dydaktyczna właśnie, to są dobre.
To są tak.
Inscenizacja pełna radości. Bożena Lesiak na pewno.
Nie wiem, czy na pewno.
Ale wiemy. Nie byliśmy, rozmawialiśmy na tej komisji.
Aha.
Ale nie, to poczekaj. O!
Miałam zdjęcie, ale nie pod wypożyczalni.
Dwie dychy
Zabrałem samochód i
No, może
Pani Danusia, jak
Tak, w ogóle pani Danusia ostatnio. O, tam jest. Wraca do pracy.
A z przedszkola jeszcze pani nie ma.
A uciekają wszyscy, uciekają.
Czekają, że na kolana będą prosić, dlatego.
Na zdrówko, pani Marysiu.
Nie, ja już idę tam do dzieci, bo mi się
No ja to widziałam, jak była, tak? Nie wiem.
Padała, ja wiem, jak się denerwowałam. Pierwszego gola strzelili, a później karny, już nie chciałam tego.
A jak nie, to nie.
Mówię, ja wcale obrony nie założę.
Pani Danusia widać, że na sporcie się zna, to się potwierdza.
Znam. Tak?
Oczywiście.
Aha, zła byłam na nich, jak nie wiem.
Dobrze, że jeszcze ta Legia jest.
O, teraz tak. Tak, Boguś, w pełni się zgadzam, w pełnej rozciągłości z tą tezą.
Ale idźcie tam teraz do kuchni trochę pokręcić.
Elegancka kuchnia to jest, nie ma nic.
Na baszcie to jeszcze nie ma.
Idź. Teraz spoko.
Dzień dobry. Proszę Państwa, spotykamy się z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Witam serdecznie wszystkich na naszej uroczystości. Witam wójta gminy Wolanów, pana inżyniera Adama Gibałę. Witam zaproszonych emerytów, panią Bogumiłę Merę, panią Danutę Wektułę, panią Zofię Sompor, pana Stanisława Tyczyńskiego, panią Sławomię Wabik oraz wszystkich pracowników szkoły. Poproszę pana wójta z tej okazji.
Z okazji Dnia Edukacji Narodowej, waszego święta, w imieniu własnym, zarządu, pracowników Urzędu Gminy pragnę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia wytrwałości w tym tak trudnym zawodzie. Co prawda Wiele osób w społeczeństwie nie docenia tego zawodu, ale przysłowie mówi, że nie ma gorszej kary, jak cudzze dzieci uczyć. Każdy ma tam jakieś pretensje. Wypada mi życzyć wytrwałości i dalszej dobrej współpracy. Jak nam wiadomo, od stycznia ta współpraca się zacieśni. No już gdybyśmy chcieli i nie chcieli, samorządy muszą przejąć szkołę. Myślę, że tak jak dotychczas nam się współpraca dobrze układała, będzie nam się w dalszym ciągu układać. Jest cicha nadzieja, że z nowym rokiem przejdziemy już z wszystkimi dziećmi do nowego budynku. No myślę, że wykonawca dotrzyma słowa. Oby tak się stało. Jeszcze raz na ręce pani dyrektor pragnę złożyć te skromne kwiaty i życzyć wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia, jeszcze raz zdrowia. Pieniądze same przyjdą.
Kochani nasi nauczyciele, dziś jest wasze wielkie święto. W tym szczególnym dniu pragniemy złożyć wam najszczersze życzenia. Chcemy, abyście wiedzieli, że my, wasi uczniowie, z niecierpliwością wyczekujemy na ten dzień, w którym dziękujemy wam za całoroczny trud włożony w nasze wychowanie. Wiemy, że nie zawsze jest ono łatwe. Dzisiejsze święto powinno być dowodem na to, że rozumiemy wasz wielki wkład w kształtowaniu naszych charakterów. Pragniemy, aby w tej szczególnej chwili każdy z was wybaczył nam nasze niekiedy nieodpowiednie zachowanie, za które teraz z całego serca przepraszamy. Każdy z nas i wszyscy razem jeszcze raz życzymy dużo zdrowia, szczęścia i sukcesów oraz zapraszamy na część artystyczną.
W naszej trzeciej klasie, jak we wszystkich innych klasach, nie brak wiercipięty, nie brak ananasa.
Mamy parę gaduł i spóźnialskich furę, także tych, co piszą jak kura pazurem.
Kto się nieraz w szatni rozpycha łokciami, więc się pani martwi, aż wdycha czasami.
Kłopoty, już my wszyscy panią przekonamy o tym. Niech pani nie myśli, że to puste słowa, bo dziś między nami stanęła umowa.
Dzisiaj lat 20 minie, wszyscy się u pani zjawimy w gościnie.
Będę marynarzem, z brodą aż do pasa, nie pozna mnie pani, nie pozna mnie klasa. Będę opowiadał historie prawdziwe, nawet i pani będzie mnie słuchać z podziwem.
I ja też przybiegnę, będę już doktorem. Nadzwyczajny syrop ze sobą zabiorę. To będzie grzecznolin. Kto łyknie kropelkę, w mig straci ochotę na psikusy wszelkie.
Ja za lat 20 będę budowniczy, tyle szkół zbuduję, że trudno policzyć, a dla naszej pani zrobię taką klasę, w której będzie obok ogrzewany basen i na dłużej przerwie wszyscy chlub do wody. Pani też popłynie z uczniami w zawody.
Nie interesują maszyny liczące, zmajstruję ich tysiące albo 2000. Gdy się zjawię w szkole w dniu nauczyciela, zaraz maszynami uczniów porozdzielam.
Ja za lat 20 przylecę w rakiecie i spytam, czy pani zechce się przelecieć. Proszę mi zaufać, nic a nic się nie bać, przecież ja dla pani zrobię gwiazdkę z nieba.
Ja chcę mieć ogródek, w nim róż jak najwięcej. Zrobię wielki bukiet, naszej pani wręczę. To za lat 20, a dziś na zadolek. Przyniosłam dla pani wycinany kwiatek. My też mamy kwiatki, niech je przyjmie pani i za lat 20 niech się spotka z nami. Wszyscy śmiać się będą od ucha do ucha, potem zaśpiewamy, a pani posłucha. Ktoś, kto was kocha, gdy odrobione są lekcje wszystkie i gdy już od dawna sobie śpicie, gdy śpią spokojnie książki w tornistrze, ktoś wam zadania sprawdza w zeszycie, ktoś za zeszytem przegląda zeszyty, choć jest zmęczony, jeszcze pracuje, gdy piątkę stawia, bardzo się cieszy, bardzo mu przykro, gdy dwóję stawia, bo przecież by chciałby mieć same piątki, gęsiego biegu jedna za drugą, więc co dzień w szkole jest już przed dzwonkiem, więc wieczorami nie śpi tak długo.
Lesie.
My kochamy naszą panią, poszlibyśmy wszędzie za nią, choćby zaraz, choćby blisko do lasu, gdzie śnieg w zaspach, gdzie wiewiórki rudokite, czarownice w dziuplach ukryte, gdzie się tropy ukrywają w gęstwinie i gdzie drzewa mówią ciepło o zimie. Śnieg by skrzypiał pod stopami, a nasza pani z nami biegła po lesie jak my, w trampkach i dresie. Słowa dla naszej Pani. Wiele pięknych kwiatów znamy, tulipanów, róż i bzów. My dla naszej Pani mamy najpiękniejsze kwiaty słów. Słowo miłość za jej troski, słowo wdzięczność za jej trud. Dar to skromny, dar uczniowski, wyśpiewany z serc jak z nut. Wiele gwiazd na niebie błyszczy i srebrzysty.
Chciałem wyrzucić teraz to. Ja tak.
Dziewczyny, mamy się przesunąć.
Pani dyrektor nie
Ty się przesuwaj.
Żebyśmy tyłem nie siedzieli tam.
Agnieszka, jeszcze. Nie, ale to tutaj.
Zdobyła koszulkę, bo kiedyś pana Gierna.
Teraz to wszystko
Będą przejścia.
Ty, tego to proszę nie filmować. Nie jest tego filmować.
Niektóraś wrzuca już te.
O, są jeszcze jakieś naczynia?
Jakie naczynia?
Szklaneczki czy kieliszki? Nie.
Tutaj, jeszcze szklanki.
Nie ma szklanki.
Jeszcze szklaneczki trzeba.
Tu jest jeszcze, tu jest Rysiu.
O właśnie, to trzeba, żeby każdy miał, żeby było co tam.
Żeby można było wlać.
O właśnie. Bardzo ładnie to pani zawsze.
Weź to wyprawdę jeszcze to, bo ja to będę
Ela, po ile?
A tam wziąłem takie czerwone, nie wiem.
Ja raz, a jest jedno wyprawne.
Mężczyznom po 5.
Oj, ale to nie będziemy bo.
Po 4, nie wiadomo.
Jest tak
Policzyły, trzeba by było policzyć.
A, jeszcze tam. Kto tam będzie szedł?
Policz, Ani, po 5.
To szklanki to nie moja troszkę.
Ale ja nie wiem, ja nie
I chleba, gorzka chrzanowska trzeba chleba.
Ja nie idę tam liczyć. Ja będę dopiero jak wszystko podam.
Chleba brakło już?
Misiek, weź to, weź.
No i teraz to już będzie udokumentowane.
Tak, no właśnie, jesteśmy tak wszystko w porządku.
Idziemy, jakaś okrągła.
Dawajcie dziewczyny.
To tam już będzie chlebek, nie
Konrad, idź tam na salę usiądź, szanowny kolego. Bardzo cię prosimy, wypij herbatkę.
To wszystko do kuratorium idzie.
Słuchajcie, na kanapki to są talerzyki, bo tam nie wszyscy jedzą.
Są talerzyki, o.
Aniu, Aniu, zawsze Legia King.
Wszyscy jedzą. Legia King.
O, dzięki ci Boże.
Dajcie te talerzyki tam.
No bo jak nie było, no to co mają robić, nie? Jak jeść.